Był sobie człowiek, który znalazł orle jajo. Zabrał je, zaniósł do kurzej zagrody i położył pomiędzy kurze jajka. Mały orzełek wykluł się razem z małymi kurczętami i wyrósł razem z nimi. Co się stało? Zachowywał się jak kury z zagrody, bo myślał, że jest kogutem, a więc gdakał, piał i kopał w ziemi. Po wielu latach, gdy się zestarzał, to zauważył wysoko na niebie majestatycznego ptaka. Co to jest? Spytał jedną z kur. To jest orzeł, król wszystkich ptaków, ale nie myśl o nim, ty i ja jesteśmy inni. No więc orzeł o tym zapomniał, umarł, myśląc, że jest kogutem. Ta historyjka potrafi nam zobrazować nasze życie. Ile razy słyszałeś, że czegoś nie możesz, to jest nic nie warte, po co to robisz, szkoda wysiłku. Ja sam wiele razy to słyszałem, w pracy, szkole, w życiu codziennym, gdziekolwiek. Każdy słyszy, że nie jest orłem. Oczywiście, usłyszeć to może tylko od kur. No dobra, ale czy to oznacza, że w ogóle nie ma orłów? Oczywiście, że są. A więc co zrobić, aby nauczyć się latać jak orzeł, aby być tym orłem? Trzeba przebywać wśród orłów, a nie wśród kur. Jeśli zatem wokół siebie masz ludzi, którzy głównie tylko narzekają na swój ciężki los, to znaczy, że jesteś wśród kur, jesteś w kurzej zagrodzie. Te kury ci nie powiedzą, że jesteś orłem, ty dla nich też jesteś kurą. Musisz zatem poszukać orłów i przebywać wśród orłów. Oni sprowadzą cię, wyniosą do swojego poziomu. Otaczaj się takimi ludźmi, którzy są od ciebie mądrzejsi, którzy cię kochają i którym na tobie zależy. Pamiętaj, że krytyka mędrca jest lepsza niż pochwała głupca. Każdy układ dąży do równowagi. Działa to tak, że każde ekstrema, czyli wszystko, co jest powyżej lub poniżej normy, ściągane jest do średniego poziomu. Osoby, które cię otaczają, będą cię ściągały albo w dół, albo do góry. Jeśli będziesz otaczał się ludźmi ambitnymi, chcącymi osiągnąć sukces, nie bojącymi się wyzwań, to oni ściągną cię z dołu do swojego poziomu. Dotyczy to każdej dziedziny. Powiedz mi, jak to jest, że Robert Lewandowski strzela gole na zawołanie, ale w swoim klubie? A gorzej jest, jeśli chodzi o naszą reprezentację. Lewandowski gra w Bayernie Monachium, najlepszej niemieckiej drużynie, i strzela gole w Bundeslidze i Lidze Mistrzów. Pomyśl, czy Robert Lewandowski byłby królem strzelców, gdyby grał w drużynie z dołu tabeli?
Piłkarz musi szukać jak najlepszej drużyny dla siebie, bo ta drużyna daje mu szansę na lepszą grę, na rozwinięcie skrzydeł. Takie przypadki można mnożyć. Jeśli chcesz urosnąć ponad towarzystwo, w którym się znajdujesz, to musisz zmienić to towarzystwo na lepsze. Ryba jest w stanie urosnąć maksymalnie do rozmiarów akwarium, w którym się znajduje. Nie będzie większa niż to akwarium. Jeśli ma rosnąć dalej, to musi znajdować się w większym akwarium. Zastanów się nad ludźmi, którzy cię otaczają. Z kim się spotykasz, z kim spędzasz czas w pracy, z kim jesteś w wolnych chwilach. Zastanów się, czy te osoby ściągają cię w dół, czy do góry. Każda wielka idea na początku wyznawana jest przez mniejszość. Przypomnij sobie działania i historie takich osób jak na przykład Mikołaj Kopernik. On twierdził, że Ziemia jest okrągła i krąży wokół Słońca. To za herezję. A takich przykładów, takich osób znajdziesz wiele. Henry Ford, Steve Jobs, Bill Gates, mnóstwo, mnóstwo innych. To są tylko przykłady. W trakcie swojego rozwoju wiele razy usłyszysz, że coś ci się nie uda. Pamiętaj, że ci, co tak mówią, są tylko kurami. Oni nic innego nie powiedzą. Orły nigdy nie stwierdzą, że nie można latać. Nigdy. Otaczaj się orłami, a wyciągną cię do swojego poziomu i nauczą cię latać. Ucz się od najlepszych i porównuj się z najlepszymi. Cały czas zmieniaj akwarium na większe. Nie dopuść do sytuacji, w której urosłeś do takich rozmiarów, że twój rozwój się zatrzymał. Pozbądź się ograniczeń. Po każdym sukcesie podnoś poprzeczkę wyżej i konfrontuj się z nowymi problemami. W ten sposób urośniesz. Dbaj o to też, kto cię otacza.